Takie rozbieranki, kurwa. Ale...
O, ale pokazała dupę.
Ty, ale ja się tylko rozebra...
No to musisz teraz zdjąć spodnie.
A, ale podnieca mnie to.
O, tam wypierdalaj mi do drugiego pokoju, bo twojego kutasa nie chcę oglądać, kurwa.
No, podniecasz mnie.
Ale to ściągnij bluzkę, jak już gadamy.
Mhm.
To jest niesamowite.
Ale bym ją brał.
W aucie.
No.
Podnieś przynajmniej bluzkę do stanika.
Oni nigdy ci kolesie nie przestaną mnie zadziwiać. To straszne.
Wy tu kurwa ty, myślicie, że przyszli kurwa pić czy walić
Albo napisz.
Napiszę mu, mogę na
Albo coś
konia, kurwa, bo ja
chwilkę.
napisz.
kurwa nie wiem, no kurwa.
Ogólnie u nas jest jeszcze jeden głos.
Mogę na chwilkę. No to na chwilkę podnieś.
No pokaż cycki, ja ci też jeszcze coś pokażę.
No.
Ale tak przy bracie?
O.
No i masz pokażę.
Wow.
Teraz ja mam coś pokazać? Nie wiem.
Co chcesz zobaczyć?
Nie no, kurwa, ty powinno być to kurwa tak, ten bez koszulki, ten bez koszulki, Martin.
Obok ten może też klatę pokazać. Zobaczymy.
Czekaj, bo tu trzeba czytać, ale bardzo fajna dziewczyna, nie?
Proszę.
O.
O.
O, jebo, aż kurwa.
<laughs>
O.
Ja pier...
Nie wiem, czy mam wstać.
Jo, wstań. Czekaj, bo ja tu muszę waszej reakcji, jestem zmuszony, mogę na chwilkę.
Tak, obok ten może też klatę
Obok ten może ten...
A
pokazać.
No.
A pokażesz dupę?
zrobicie 10 pompek?
To też pokażemy coś więcej.
Wypierdalaj stąd, kurwa.
W majteczkach.
Okej, no to pokazuj.
W majteczkach, nie? Fajnie tak. Nie od razu, żeby wszystko pokazać, tak delikatnie.
Dobra, rozbieram się.
Ale jest piękna, nie?
Tak, zrobimy 10 pompek, jak się rozbierzesz.
Zdumiewające.
Wyczubuj.
Ale...
Jakim cudem on potrafi czytać?
Mhm.
To jest dobre pytanie.
Kurwa, aż sam bym tam zaglądał, ale kurwa.
Bo ona się rozbiera już cała.
Nie no, ja to muszę zobaczyć, kurwa.
<laughs> Chłop z bratem siedzi, jeszcze trzeci typ tam siedzi.
O kur...
I oni się tak bez skrępowania mówią, no mnie to podnieca.
Ale pięknie.
O jest kurwa.
Abym ciebie tam liznął?
<laughs> To straszne.
Teraz nasza kolej na pompki, tak?
Tak.
No napisz coś, bo tak. Ktoś musi zrobić 10 pompek.
No kto?
No ty jesteś najsilniejszy.
Niech piękna wybiera.
No to niech piękna wybiera, kto ma zrobić.
A 10 pompek to mało.
To ja chcę najsilniejszego.
No ale zrobimy.
No ale dobra.
To ja chcę najsilniejszego, czyli ty.
Nie, no ale dobra, wiem, o co chodzi, nie? Po 10 pompkach, wiesz, jak ja wyglądam, kurwa, jaka
No ja wyglądam...
figura?
No.
No.
Co wy kurwa, tu żeście kurwa nakręcali kurwa.
Co ty pierdolisz, chłopie? Jaka figura? Masz kciuka w górze.
Coś jeszcze wysłała, poczekaj. Poczekamy na wiadomość. No nie, dobra.
No najsilniejszy to jestem ja.
Wypad i robisz pompki.
Ja nie mam tego.
No to dawaj, kochany.
Ja nie mogę zapierdalać.
No ale pod kamerą.
Pod kamerą musisz to zrobić, oczywiście, że tak.
No tak! No tak.
Ja mogę nagrywać.
No.
Ściągnę koszulkę. Weź tu
A ja go
Ty, ty
pokażę.
nagram pod...
Marcin idzie, ty teraz będziesz pompki robił.
Rób pompki!
On jeszcze ma na imię Marcin.
Siema Marcin.
Rób pompki!
Stój tu, kurwa, nie ruszaj się.
Czekaj, czekaj, bo tu się coś...
Schowaj się na razie.
Rób pompki!
Czekaj, muszę zapalić światło, kurwa.
No dawaj, dawaj, tam bez rozgrzewki, to jest tylko 10 pompek.
Kurwa, ja mogę zrobić 30.
Ej, on już robi.
Raz, dwa, trzy,
Możesz patrzeć.
To kurwa, przyjdziesz tu za chwilę w temat, to
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11.
coś zapierdoli i to
11, jedną gratis będziesz z tą.
Elegancko.
Bo jest sexy.
Siadaj, kurwa.
Zajebista, nie?
No to gadaj, gadaj dalej, patrz.
To jest kurwa dopiero akcja, kurwa, tej.
Tam, nakręcaj ją.
No.
No dobra, to może
O, pokaż ten mięsień.
11 dla ciebie.
Weź tam, zobacz, coś nie rób, ale tak żeby też nie widzieli ciebie, zobacz
obrócę się dookoła w nagrodę.
A, właśnie, no, dlaczego?
przez telefon, co tam się dzieje.
Siema Marcin.
Jeszcze Marcina nie ma.
<coughs> Dobra. Zaprezentowałem mu się dookoła, ale...
Patrz, żeby dildo sobie wsadziła lub coś.
Jo. Nie, wkurwia mnie, gdzie?
Albo się wypiała na tym
Dildo!
No nie denerwuj, gdzie?
fotelu.
Co?
O.
Po co?
Kurwa, ja tak nie mogę, ty.
No kurwa woła, nie wkurwiaj mnie.
To może obrócę się dookoła w nagrodę. Nie.